No, od razu chcę pogratulować, to jest Motor Lublin i trenera, i drużynę. U nas też teraz tak ciężki taki czas, naprawdę, to jest my już e, szósty mecz nie możemy zrobić zwycięstwa. Piąty, наверное, уже przegrany mecz. To bardzo ciężki taki czas u nas. To jest bardzo ciężko naprawdę w drużynie, to każdy mecz u nas nie ma trzech, trzech, czterech podstawowych takich piłkarzy, a naprawdę ławka u nas taka krótka. To ciężko naprawdę. To jest gratulacje dla Motora Lublina. Oni byli mocniejsi dzisiaj.
Dziękuję panu trenerowi za gratulacje. Z trzech powodów tak naprawdę wypada nam się cieszyć, mnie osobiście również. Po pierwsze dlatego, że wygraliśmy, zdobyliśmy trzy punkty. Po drugie dlatego, że wygraliśmy u siebie i warto było naprawdę zadowolić tych naszych najwierniejszych sympatyków, bo faktycznie od meczu ze Stalową Wolą tutaj Motor nie zanotował zwycięstwa. No i chyba najbardziej się cieszę ze względów szkoleniowych, patrząc na grę w obronie, że no poza tam kilkoma błędami, które zrobiliśmy, to jednak zagraliśmy na zero z tyłu. A jak się gra na zero z tyłu, to przynajmniej ten jeden punkt zawsze będzie, a jak się strzeli jeszcze coś, to będą trzy. Także tym bardziej się cieszę. Bardzo się cieszę z tego, że kontrolowaliśmy praktycznie przez dziewięćdziesiąt minut cały mecz, poza końcówką pierwszej połowy i delikatnymi fragmentami też w końcówce drugiej przy stanie dwa zero. Generalnie mecz pod kontrolą. Sytuacji z obu stron było, myślę, że dużo. Myśmy mieli, chyba się pan trener ze mną zgodzi, że więcej. Tak mówię, sześć dwa, sześć trzy, jakby się skończył wynik, to nie płakalibyśmy. Kibice też byliby bardziej zadowoleni, ale my w obronie chyba mniej, no bo chcemy jednak na zero zagrać z tyłu. Ja jestem przekonany, że ten mecz będzie takim przełomowym i te trzy ostatnie, które zagramy w tym składzie, w którym jesteśmy, zadowolą nie tylko nas, ale też kibiców. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo o zadawanie pytań.